Matematyczny wiersz. Unikat i liczb z rymami ostra walka. Tak, przyjaźń i arytmetyka. Całka z miłości. Moja działka. Matematycznie wciąż pogodny, bo taki durny mam już zwyczaj. I nawet rym mam do pochodnych. Spodnie. Niech będzie i spódnica. Jakie to wszystko ładne, zgrabne i częściej bawi niźli boli. Jak sinusoida naszych pragnień i ostry zjazd po hiperboli. Grunt, że wciąż mamy jeszcze chęć, pomimo wielu gorzkich przeżyć, bo dwa plus dwa to przecież pięć. Zapytaj mnie, jeśli nie wierzysz.